Przede wszystkim chciałbym podziękować swoim zawodnikom za włożony wysiłek, za to, że postawili się przeciwnikowi na, na trudnym terenie. Ciężko cokolwiek takiego sensownego po, po, po kolejnym ciosie, kolejnym meczu, gdzie dostajemy cios w takich okolicznościach, cokolwiek sensownego powiedzieć. Nie był to najlepszy mecz w naszym wykonaniu na pewno. Nie zrobiliśmy wystarczająco dużo, żeby, żeby mimo wszystko ten mecz wygrać. Znaczy może zrobiliśmy dużo, ale może wydaje się, że niewystarczająco, bo, bo po pierwsze straciliśmy dwie bramki, po drugie strzeliliśmy tylko jedną bramkę i, i tak się, tak się kończy ten mecz. Zostało dziewięć kolejek, ale, ale coraz mniej i, i nasza sytuacja jest coraz trudniejsza. Ja wierzę w chłopaków, będę starał się ze swojej strony jakby utrzymać tą wiarę też chłopaków w siebie, bo dopóki, dopóki można zdobywać punkty, to, to, to zobaczymy. Jesteśmy na początku kolejki, zobaczymy, jak się ułożą te, te inne mecze, ale na pewno, na pewno nie poprawiliśmy sobie tej swojej sytuacji po tym meczu, wręcz przeciwnie. Wiedzieliśmy, że Puszcza jest bardzo groźnym zespołem przy stałych fragmentach gry. Ma silnych zawodników, zdecydowanych i, i jakby po raz kolejny tym swoim stylem, którego gratuluję też trenerowi, bo to, to nie, nie jest łatwo też stworzyć taki zespół, który ma taki, taki styl i taki charakter. Po raz kolejny zdobyła punkty. Oni się cieszą, my się smucimy. Długa podróż przed nami, długo, dużo przemyśleń. Dziękuję bardzo.